Lara, zobacz! O, już widzę twój łeb! Toyota 2000 GT, Toyota GR Supra, Toyota GR Supra, Supra, Supra!
Siema, Junior!
Czaisz to, jakie tu są samochody?
Siema, Junior.
Ile oni tego dodali? Masakra, ty. Dobra, dawaj, chodź tutaj szybko lecimy.
Siema, siema, siema.
Jakie ty sobie auto zrespisz? Toyota GR Supra Open. Pa to. Pa tego.
GS super.
Patrz to. Patrz te auto, Lara. Czaisz to?
Zaraz, zaraz.
Chodź ci zrobię sweet focie przy tym aucie, co? Fajna Toyota, nie? Kurde, ale dobrze.
A zaraz ci pokażę, poczekaj, poczekaj.
Czekaj, no stań no przy niej, bo przecież ładnie wyglądałaś przy tej Toyocie. Dawaj. Stań se tu.
Niebieski ładny, niebieski ładny z
Kurde, ale ładnie wygląda. Czekaj, stój tak jeszcze, stój, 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 stój.
białym, co?
Lara, jakie samochody wybieramy? Jakieś Toyoty, nie?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Ja wchodzę do dealera, ja normalnie kupuję Toyotę.
Poczekaj, poczekaj!
Ja nie mam kasy!
Pato, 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 patrz, patrz, o, patrz.
Ja nie mam kasy! Ja ostatnio na Porszaki wydałem. Co ty masz? Toyota Celica? Czy tam Kelika, czy jak ona się nazywa?
Tak,
Jak żeś ją zdobyła? Kupiłaś ją?
tak.
Nie no, ale mnie nie stać na ten samochód, wiesz o tym. Ja nie.
No to weź sobie, poczekaj.
Kup sobie bobuksy, nie? Najlepiej będzie. Ja nie mogę, ty, no Toyota, ej. Nie mam żadnej Toyoty.
U, fajny film, patrz.
Jaki fajny film. Ja tu nie mam żadnego filmu, ja tu mam inną reklamę, bo tutaj każdy ma inną reklamę, wiesz?
A ja mam takiego smoka.
Czekaj, Lara, bo żeś mnie zdenerwowała, że ja nie mam tej Toyotki, nie? Ja normalnie sobie muszę kupić, ty. Toyotka. Co my tutaj mamy? Gdzie tu jest? Automobili Pininfarina, nawet nie wiem, co to jest. Gordon Murray Automotive. Toyota. Gdzie są Toyoty? Tu są Toyoty. 20 koła. Masz 20 koła, ty. Akurat. Ja sobie ją kupię, ty. Też go kupuję. No i wszystko. Toyota Celica, GTS 6 Speed. Jazda. Lara, idziemy się ścigać tymi Toyotami?
To ty coś masz?
No też sobie kupiłem to samo, no.
Takiego samego?
Tak, patrz. <laughs> Widziałaś? Fajna Toyotka, co? Ale ładna w środku.
No, fajne.
Podoba mi się, ja lubię takie japońskie samochody. Co, jedziemy?
Bardzo ładne.
Jedziemy? Chodź się ścigać, ty zaś pewnie McLarena weźmiesz, nie?
No, zaraz ci pokażę co.
A ten tutaj też ma jakąś Suprę! Czerwoną! Ile ta Supra w ogóle kosztuje? Ja bym musiał kilka razy z tobą wygrać, żeby sobie kupić taką Toyotkę. Są w ogóle jakieś nowe wyścigi?
Gdzie ty jesteś?
No na wyścigach, bo miały być jakieś nowe wyścigi, a są nowe wyścigi. Piaszyste wybrzeże, obwód, przekraczanie kraju, obrotowy wyścig, Talladega, most zwodzony, autostrada i wyścig przeciągania.
Poczekaj, wezmę mój samochód.
Dawaj, zrespij se samochód i idziemy na most zwodzony, dawaj.
Ten?
Ja tu czekam już na ciebie. Ale on pierdzi, ty. Ale to auto pierdzi, dawaj, chodź, wbijaj. Ale czekaj, co tu jest, ty? Co tu się stało? Co oni tutaj pozmieniali jakoś? Most zwodzony? Match found. Ty, gdzie ja idę? Ty, gdzieś mnie przeteleportowało. Live, global matchmaking. Oni to chyba pozmieniali teraz. Jest taki ala global matchmaking.
Gdzie ty jesteś?
No ja pojechałem tam gdzieś tam te samochody, nie?
Gdzie ty jesteś?
Ja nie mogę, ty, ale bardziej, bo oni tu już McLareny biorą. Ja pojechałem tam, gdzie się samochody, gdzie się wybiera wyścigi, nie? Gdzie tu się samochód wybiera?
No jestem tutaj.
Ale to musisz wejść na ten most zwodzony, nie?
Kurde, ja nie mam nic, żadnego fajnego auta, ty. To wezmę. Musisz wejść na te. Czekaj, ja ci za chwilę pokażę, bo ja już w ogóle na wyścigu jestem i oni to jakoś zmienili, ty. Że teraz są niby jakieś takie global. Ale oni tutaj wszyscy OP samochody mają, to jest bez sensu. First place 47 koła, nie no super, brawo, gratuluję.
Ale gdzie ty jesteś?
Mnie przeteleportowało na inny serwer. Za chwilę do ciebie przyjdę, Lara, poczekaj, bo ja na razie wyścig będę miał. Poczekaj tam chwileczkę, pojeździć sobie, ja tutaj spróbuję z nimi pojeździć, to bo tu jest 6 osób. Jeszcze ja takim McLarenem najtańszym, to na samym końcu stoję, ty. A ten tutaj TVR ma, ten tutaj ma Chevroleta, ty, no ja nie mogę, McLaren, McLaren, ten tu jedzie, co to jest, Bugatti, co to jest?
Czy nie chcesz się ze mną ścigać?
Ja się chcę z tobą ścigać, ale oni tutaj coś pozmieniali. No i super, fajnie, że ten tym TVR-em już tam poleciał do przodu. Nie no, dziękuję, gratuluję, tamten Chevroletem już w ogóle z tyłu jest. To jest bez sensu, Lara. To jest bez sensu, że oni to tak zrobili.
Masz za swoje.
Ja nie mogę, jakie tutaj, kurde, hamulce są, ty. Masakra, wyprzedziłem jednego. On jedzie P1? McLaren P1 chyba. Nie no, no, wyprzedza mnie, no! Co za chłop, ej! Ten tu gdzieś wleciał w ogóle, ty, co to było? Ja nie mogę, no bez sensu! Dawaj mi to turbo!
Na robocik.
Ale Lara, jakim cudem ty... Czemu ja tylko jadę 320 tym samochodem? Ja miałem jakiegoś McLarena, który cisnął 400 coś. 405.
Pił.
Ja no super, no kurde! Jak wyleciałem, nie no, nie wytrzymam psychicznie, nie? Ale mi do dupy poszło, ty. Masakra, jeszcze takim samochodziksem, ty, bez sensu. Chyba nie ten McLaren, którego miałem wziąć, wiesz? Bo on w ogóle nie umie skręcać, ty.
No, poddaj się.
Ja nie mogę, ty. Normalnie po hamplach idzie, ty. Ja któregoś McLarena robiłem, ale nie wiem jeszcze którego. Bez sensu, ty. Czwarte miejsce i nic nie wygrałem pewnie, nie? Wziąłbym go. <laughs> Myślałem, że to już jest koniec.
Ja jestem pierwsza.
Wow, McLaren 650S, super. Ile zdobyłem? 17 koła, Exit Race Lobby. Nie chcę już tutaj z nimi grać, tutaj się, Lara, coś pozmieniało. Jestem, Lara, wbijaj do mnie. Ja jestem tu, gdzie się samochody kupuje.
Ja się już ścigam.
<laughs> Czekam na ciebie.
Nie miałeś czasu.
<laughs> Nie, że nie miałem czasu, tylko mnie gdzieś telepierdło.
No to co robisz?
No nie wiem, no coś się zbugowało, nie wiem w ogóle, o co chodzi, nie? Ja biorę moją Toyotkę. Toyota. I jadę tam, będę czekał na ciebie. O, patrz, tu jest most zwodzony, Talladega, jakiś obrotowy wyścig, przekraczanie kraju, obwód. Obwód nie, no bez sensu. Join queue. Piaszczyste wybrzeże, Lara, tu też jest. Piaszczyste wybrzeże było spoko. Join queue. Ale czemu Global Multiplier?
No jestem tutaj, to gdzie ty jesteś?
No tu jestem, na tych wyścigach, gdzieś ty jest? My chyba nawet na serwerze teraz nie jesteśmy razem, mi się wydaje.
No jesteś.
Ja jestem tu na tych wyścigach, gdzie się wybiera. Ja cię może zaproszę, czekaj, patrz, zaproś przyjaciela. Coś się tutaj pozmieniało. Wysłałem ci zaproszenie jakby co.
Siema!
Jesteś?
Tak?
A to ty jesteś tym... A to ty się chyba z nami ścigałaś, czy nie? Tym Chevroletem.
Nie, nie.
Patrz, zobacz, wjeżdżasz teraz tutaj i nie ścigamy się razem, nie? Tylko patrz. Tutaj musisz kliknąć w to zielone, kliknij w to zielone.
Kliknęłaś?
Klikałam.
I musimy czekać teraz na ludzi, którzy chcą się tutaj ścigać, ty. Nie ma już tak, że na przykład my we dwóch się ścigamy i są boty do tego, oni to zmienili, ty. I teraz patrz, znalazł nam mecz, nie wiadomo nawet, czy razem dołączymy. Jesteś ze mną? Czekaj, bo mi się jeszcze wczytuje. Ja jesteś ze mną, no jesteś ze mną, no dobra, jesteś ze mną.
Jestem.
Ale to jest bez sensu, bo my nie możemy Toyotami jeździć. Ja muszę wziąć coś innego. 600 LT, TVR Sagaris,
Ja sobie poczekaj.
GTRS, może GTRS-a, nie wiem, kurczę, może McLarena wezmę chyba, McLaren, będzie spoko. Nie wiem, który mi tak szybko popylał.
Nie ma kraren! Nie ma kraren!
Czemu nie? No czemu nie McLaren?
No bo nie ma
No to wezmę, czekaj, to ja wezmę Porsche. Porsche GT3 RS, zielonkawy, patrz jakie fajne. Widziałaś? No i teraz jest takie lobby i normalnie już nie ma takiego szybkiego zarabiania pieniążków, że na przykład grasz sobie sama ze sobą i ja sobie farmię pieniądze, nie?
O Jezus!
Patrz, ile tu jest ludzi, patrz, 2, 4, 6, 8.
Naprawdę!
Tu jest 8 ludzi, czaisz to? Patrz, jak tu się pozmieniało, ty. Masakra, ej. Patrz. A ty, gdzie ty jesteś? Ja nie mogę, no ten Pagani już poleciał.
O Jezus!
To jest... Nie no.
Zejdź ze mnie!
<laughs>
Zejdź ze mnie!
Nie no, żeby tak tą gierkę zepsuć, to jest masakra, nie? No i co teraz się stało?
Jedź do wody, próbuję jedź do wody.
Ty stary, no wypchnęli mnie do wody i ja się na tobie zrespiłem, to jest bez sensu. Wiesz, że to jest bez sensu, nie?
No.
Ja nie mogę, no tak tą gierkę zniszczyli, to jest bez sensu, ej. Ten tą Pagani tam ciśnie.
No jedź, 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 jedź!
Jest, dobra, jedziemy, jest, dawaj, let's go.
Ale nie wyprzedzaj mnie!
No dobra, nie wyprzedzę cię. Pa tego, pa. <laughs> Ja nie mogę, temu się w ogóle tekstury nie wczytały.
Ale zbugowało mi się auto.
Super. No super. Ten się tu kręci w ogóle.
Dobra, to ja wychodzę. Ja wychodzę, bo mi się zbugowało auto.
Nie no.
Nie mogę jechać.
Nie no, taki badziew z tą gierką zrobili, że ja naprawdę nie mam żadnego pojęcia, kto teraz będzie w to chyba grał, ty. Ale te wyścigi się zrobiły bez sensu, ty. Na piątym miejscu jestem, super. Aha. Ładnie. <laughs> Ładnie lecimy. Ty już, Lara, wyszłaś, czy to się stało?
No wyszłam, bo mi się zbugowało auto, co nie rozumiesz, to co?
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
No to co nie rozumiesz?
Rozumiem cały czas cię, non stop. Masakra, ty. Niby, kurde, dobre, że jadę na tym wyścigu, niby jest spoko. A tak czy siak jest lipa. Bo tu zależy teraz, kto ma jaki samochód. Ja nie mogę. Z tymi botami to jeszcze dało się grać, a tak to jest bez sensu, ty teraz. Ktoś weźmie Pagani, ja biorę starszy samochód, czy nie mam pieniędzy na inny samochód i on ciśnie, ty, jak nienormalny. I ci, którzy są teraz nowi, na przykład ty, Lara, nie? Z botami ci jako tako wychodziło. Teraz gramy z ludźmi I już wychodzisz, nie? Bo masz dosyć, ty. Lara, jestem na piątym miejscu, super, dziękuję, gratuluję. Czemu on jechał? Dexel 16 jakiś. Nissan GTR, NASCAR Ford Mustang, NASCAR Chevrolet Camaro, Porsche, NASCAR Toyota Camry, TWR i NASCAR Chevrolet Camaro, super. Exit Race Lobby. Fajnie, że zniszczyli tą gierkę, patrz, ja nie umiem wejść na takie local multiplayer. Lara, ścigamy się jeszcze raz, czy co robimy?
No.
No ale to jest bez sensu się z nimi ścigać, nie? W ogóle tutaj kasy jeszcze troszeczkę muszę uzbierać na jakąś inną Toyotkę, no ja chciałem Toyotę sobie kupić, ej.
Ale ja mam Toyotę.
Gdzieś ty jest, Lara, bo ja już jestem w tym, w sklepie, u dealera jestem.
To widzę cię.
Toyota. 65 koła, Toyota Supra Turbo można kupić.
Ja sobie kupuję auto.
Toyota GR86, 2023, to jest ta najnowsza? Co to jest GR86? To nie jest Supra. Supra jest droższa chyba. A wezmę to, zobaczymy, co to jest. GR86. To nie jest to BMW Z4, co jest takie niby kontrowersja? Nie wiem. Weźmiemy, zakupimy to. Tak, lecimy, let's go, jazda. Lara, mam nowy samochód. Patrz, Lara, Toyota GR86, widziałaś? Jaki ładny? Siema, wbijaj do mnie. Skończ tam nucić i no wbijaj do mnie. Patrz, jakie ładne. Widziałaś? I zaś kasę zdobyłem. Dziękuję, gratuluję. Siema!
Już wychodzę, wychodzę. Nara się ma.
Siema! Dawaj do mnie.
Nara, nara.
Siema, widziałaś, jakie auto kupiłem?
No fajno, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie mów, że sobie kupiłaś to samo.
Poczekaj. Poczekaj.
<laughs> Kupiłaś sobie to samo i zaś ci się zbugowało. <laughs>
Ja nie mogę.
Wleciałaś pod mapę, nie? Naprawdę coś się z tą gierką stało. No taka fajna gierka była, ej. I zaczęli robić jakieś pierdoły. No jak ja się mam teraz ścigać z innymi, to jest bez sensu. Aha, tu jest! Play for 15 minutes, dotknij, albo odebrać nagrodę. Co my tutaj mamy? Dobra, tu ukończ. Play for 15 minutes with a friend. No musimy tutaj jeszcze pograć z 5 minut. No zbugowało ci się to tak konkretnie. No a pa jak ten w majtach biega. A pa jaką on ma Toyotę, patrz tego. Toyota Supra. I wszystko. Dziękuję, gratuluję. Fajna Supra. Supra Turbo. Toyota Supra Turbo.
No nie! Ale ja chcę helikopter rozścigania.
Jaki helikopter? Nie da się helikopterem ścigać. A tu jest nowość, Lara. Są nowe ty wyścigi. Wbijamy? Talladega się nazywa. Weno tutaj wbij do mnie. Co mi tutaj pokazuje?
Gdzie? Ale gdzie?
Only NASCAR vehicles are allowed in this race. Nie mam żadnego samochodu NASCAR. Poczekaj, Lara, ja się muszę telepierdnąć z powrotem. Nie? Bo ja sobie muszę kupić samochód NASCAR, żeby w tym jeździć.
To
Nie mogę Toyotą sobie pojeździć. A iż to?
ja jestem tutaj, gdzie się zarabia pieniądze. Gdzie szybciej lecą pieniądze.
Nie, nie, mnie tam nie ma, mnie tam nie ma. Gdzie tutaj się kupuje ten NASCAR? Tu jest NASCAR. 500 pucharków?
Ja nie wiem, co ty w ogóle robisz.
Lara, skąd tyś sobie kupiła tego Chevroleta? Co? Gdzie masz takiego Chevroleta? Tego pojazdu nie można sprzedać po zakupie. Zakup, 500 tych. Tak. You do not have enough trophies. Ile się kupuje te trofea? Gdzie się kupuje te trofea?
Nic.
Co?
Nie powiem!
Bo nie pamiętasz, ty masz taki samochód.
Pamiętam, tylko że nie powiem, bo to jest moje.
Lara, weź to mi zrespi ten samochód tego NASCAR, bo ty masz taki NASCAR, nie? Ja myślałem właśnie, że tego kupiłaś za bobuksy. Gdzie to się kupuje w ogóle?
Matko jedyna! Ja tu zbieram pieniądze, a ty mnie wyganiasz.
Słyszysz? Wbijaj! Wbijaj no do mnie.
Gdzie?
No tu przed sklepem jestem, gdzieś te samochody kupuję.
Właśnie o tego ci chodziło?
Nie, nie, taki pomalowany, taki z tymi, z naklejkami on jest. Ja ci mówiłem, że go kupiłaś za bobuksy. A on jest za 500 trofeów do kupienia. Jak się zdobywa tutaj te trofea?
Ten?
No, no, skąd go masz? Skąd go masz?
To poczekaj, ja ci zaprowadzę.
No.
Wsiadaj do Lamborghini.
To jest McLaren.
A, makra.
<laughs> To jest McLaren.
Zapomniałem.
Gdzie się go kupuje?
Poczekaj, bo już zapomniałem. Tu trzeba... Poczekaj. Tu trzeba jechać, tu.
A, tu są jakieś niby trofea?
Poczekaj. Tu.
No jak tu? To niemożliwe, że tu.
Tędy.
No to co mnie zaprowadzisz chcesz, a nie wiesz, gdzie to jest?
No.
Gdzieś ty go kupiła, ej?
Nie wiadomo gdzie!
Tego Chevroleta. A jedź tam do przodu dalej. O, tutaj coś się świeci, patrz, tu. Na fioletowo. Co to jest tutaj za wyścigi? Tu, na fioletowo. Tu do przodu jedź i w prawo. I tu po prawej. Co to tu jest? Co to tu jest? Tu. Circuit jakieś. To nie jest to. Wej no, Lara, wróć, cofnij się tam, gdzie były te takie, tam helikopter stał. Poczekaj, no ja wyskoczę. Bo tutaj gdzieś helikopter se zrespie.
Ja też chcę helikopter!
To dawaj, wbijaj. <laughs> Idziesz czy nie?
Ja ci powiem gdzie.
No dawaj, wbijaj.
A mogę ja kierować?
Zaraz, bo tutaj jest jakiś helikopter. Zaraz ci dam. Patrz. Tu są chyba jakieś, nie? Tu. Racing Hub. I tutaj są jakieś trofea. Widzisz tu? Ale jak to się zdobywa, to nie mam zielonego pojęcia, ty. Tu chyba, patrz. Wyścig w godzinach szczytu.
Ja już wiem, gdzie to było.
Godzina szaleństwa.
Siadaj!
Co? Gdzie to jest?
Wiem, gdzie to jest chyba.
Ja, ty na pewno wiesz. On jest do kupienia za 500 trofeów. Jest na E, albo na Q, na E chyba, no na E.
A gdzie się jedzie do góry?
Tu coś też jest, nie? Patrz tutaj na dole. Jakieś zielone takie było. Co tu jest do...
Tu to chyba.
Co tutaj się ściga? Tu też jakieś wyścigi są, nie?
Dobra, wysiadaj, chodź. Ale to na pewno nie to.
No tu też są jakieś wyścig cross country, to nie to, no. A no tu, czekaj, bo nie wiem No cio być!
No wsiadaj!
Kasę se zbieraj, nie?
Tutaj to jest. Poczekaj zaraz.
Leć trochę niżej, bo się tekstury nie wczytają.
Ja, to jest tu.
Tu?
Poczekaj.
No.
Zaparkujemy tutaj.
A tam jest rzeczywiście, tam jest NASCAR, no tam.
Poczekaj, poczekaj, nie biegnij!
Co?
Chodź za mną. Ja cię zaprowadzę.
Idę, idę.
Musisz skoczyć. I
Juhu! Siema.
ja prowadzę, halo, stój!
No idź, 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 idź.
Widzisz ten tęczowy budynek?
No widzę, no.
Świecący?
No. A ja tam tańczę, już widzę siebie. <laughs> Czemu ja tam tańczę? Ja tutaj tańczę.
Ja!
Ja.
Ja!
Ja.
Ja!
Jest i on. No siema.
Patrz! Tu.
Tu jest, no. Ale on kosztuje 500 pucharków. Jak ja mam zdobywać pucharki?
Co?
Ja to jakoś zdobyłam.
Welcome to NASCAR World. If you're here to participate in the races, you need one of the three stock cars. A jest, rzeczywiście, mogę wybrać, no. Ford Mustang, Chevrolet Camaro albo Toyota Camry.
Ja sobie coś wybierze.
Toyota Camry?
Welcome!
Jest odcinek o Toyocie, więc biorę Toyota Camry. Dobra, zdobyłem samochód, Lara. Rzeczywiście, jeden jest za darmo, no. How can I help you today? All thank you. Dobra, to co teraz? A tutaj możemy też jakieś czapki chyba kupić, zobacz. Ubiory tu są, patrz, widziałaś? Feel free to browse the NASCAR collection. Okay, bye. Ale ładnie tutaj wygląda, no. Patrz, tutaj sobie można przyjść, usiąść. Widziałaś? VIP. Super. Widziałaś, Lara? Gdzieś ty znowu jest? Halo? Lara? No gdzie ona zniknęła?
Co?
No gdzieś ty zniknęła?
No tu jestem. Halo!
Co?
Stój!
Gdzie jesteś?
Stój!
Patrz, ale zobacz, ja już mam jeden samochód. Toyota, nie ma. Toyota Camry, patrz. Patrz to. Widziałaś?
No fajnie, bardzo.
Widziałaś, jaka Toyota?
Super. Ej, stój!
I ja nie mogę, ty. Siema! Wbijaj do mnie. Jedziesz? Nie wejdziesz do mnie, bo ja tu mam klatkę.
Jedź.
<laughs> Nie da rady z tobą jechać. Weź sobie, wybierz też ten samochód i jedziemy na takie wyścigi.
Dawaj.
Dawaj, chodź, jedziemy. Gdzie tu teraz? Tam, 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 tu chyba, nie? Tutaj, patrz, tu. Tu są te wyścigi, zobacz. Tu masz do wyboru jakieś wyścigi, które? Jakiś nowy tutaj, ten jest nowy, Talladega. Dawaj tutaj, Lara, tu. Ten jest nowy, tutaj. Dawaj, wbijaj tutaj. Join queue. Naciśnij i wbijamy za chwileczkę. Bo on szuka teraz ludzi. Ale on bączki kręci, ja nie mogę, ty. Fajnie bąki kręci. Wyrzucono cię bezpośrednio przez projekt lub jego moderatorów dotyczące wiadomości.
Czemu jestem nubek?
Nie wiem, ale mam problem while loading your data. Czemu? Nie wiem. Ty, wywaliło mnie, nie? No co za badziew, ej. Użytkownik Lara Larson przeniósł się do miejsca o ograniczonym dostępie w ramach tego projektu. To super. To fajnie, że możemy sobie razem zagrać. Ty tam się już ścigasz? Lara, ty już się tam ścigasz?
Ja się ścigam. Ścigam się.
No super. To super, że mnie wywaliło.
A co?
Bo mnie wywaliło. O, jestem, ale nie z tobą chyba, Lara.
Gaz do dechy! Yeah!
Nie umiem się ruszyć w ogóle, dobra, jestem. Aj, jest.
Yeah!
Jesteś tu, Lara, czy ciebie nie ma?
Koło, koło.
<laughs> Ona się tam chyba ściga.
Nie!
Ja może wyciszę. No i teraz tutaj muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że tu chyba są równe szanse. Bo tutaj praktycznie każdy jeździ tym NASCARem, a nie, że na tamtych wyścigach to ja sobie chcę przetestować Toyotę, biorę jakąś starszą Toyotę, Celicę z 2002 roku, a ktoś sobie bierze Pagani, nie? Weź się z nim pościgaj to no. Bez sensu. Talladega, obwód. Nic nie widzę. Nie wczytało się. Co się dzieje?
Dobra, jesteśmy. Aha! Czemu ja wiszę do góry nogami? Pa. Nie no, super, dziękuję, gratuluję. Aha, super, że mnie wszyscy popychają. No super, gratuluję, dziękuję! Temu się udało, to pojechał. Tu jest w ogóle chyba nitro. Tak mi się... Ja, tu się nitro zdobywa. Wow! I jakieś opony tu latają! Nie no, bez... Nie no, super. Przecież to jest tak naprawdę szczęście, czy cię tu uderzy, czy nie. I znowu jestem na piątym miejscu. Ty, to ja normalnie mam takiego pecha, że ja muszę być na piątym miejscu, ty. Dobra, tutaj nitro zdobywamy na maksa. Tam prawie zdobyłem kolejne nitro, tutaj mamy jeszcze jedno nitro, dobra, tutaj mamy oczywiście jakiś ogień. Dawaj, let's go, baby. Aha, tutaj zaś mi się... O nie! Jest, udało się jakimś cudem. Nie no, super. Tutaj cały czas z nitro korzystam. Jakieś opony lecą. W ogóle najlepsze jest to, że jak ja już to przejechałem, to te opony już nie lecą. To te opony już nie lecą, nie? Super. Fajnie się jeździ. Fajnie się w tą gra gra. Fajnie, fajnie, że tak tą gierkę zrobili, no. Naprawdę. Tu jakieś dziurska. No niby mogę cały czas na tym nitro jeździć. Aha, tutaj... Aha. Dobra, jest, jakimś cudem się udało. Let's go, baby. Tego wywaliło w kosmos, mnie też prawie wywaliło. To jest drugi krążek, dopiero ten też zaś tam zdobył, kurczę. Jak on poleciał, ty! I pa, ja jestem szybszy od niego, bo jakoś mnie tak ułożyło, że jest spoko. Jestem teraz na czwartym miejscu. Jedź, baby, jedź, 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 jedź. Let's go! Teraz tu zbieramy nitro. Nitronozaur. Teraz tutaj prawie kolejny nitronozaur był. Tutaj może kogoś dogonimy. Jedź! Jedź, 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 jedź. Jedź! Nie no. Przecież to jest bez sensu. To teraz zaś się stało, przegapiłeś swój... Przywróćcie normalne wyścigi!